W dzisiejszej aktualizacji CryptoKlein mamy przebicie Bitcoina na poziomie dwadzieścia cztery tysiące dolarów i pytanie, czy uda nam się je osiągnąć? Przebiliśmy nasz trójkąt symetryczny, przebiliśmy naszą linię trendu do naszego Rising Wedge'a i tak naprawdę kierujemy się nadal po kolejne poziomy spadkowe. Jak widzicie, nie jestem aktualnie w moim biurze, jestem w trasie, także przejdziemy sobie za chwilę szybko do tego, co się dzieje na Bitcoinie. Jest kilka ważnych rzeczy, o których musimy sobie porozmawiać. Po pierwsze, co widzimy? Widzimy przebicie, o którym wspominałem już tak naprawdę od dwóch tygodni. Także wszystkie osoby, które oglądają moje materiały każdego dnia, gratuluję Wam wszystkim, jeżeli rozgrywaliście tutaj tego trade'a, ponieważ był to naprawdę ładny trade na poziomie kilku procent. Zaraz go sobie zmierzymy w tym oto miejscu. Można było rozegrać w tym momencie trade na poziomie cztery przecinek dwa procent, a uwaga, jest to potencjalnie dopiero początek, ponieważ jeżeli pamiętacie, naszym price targetem z tego oto patternu jest poziom w okolicach dwudziestu czterech tysięcy dolarów. Natomiast musimy zwrócić uwagę na jedną bardzo istotną rzecz, ponieważ, moi drodzy, możemy w tym momencie spodziewać się tak naprawdę jeszcze odreagowania od naszego, y, tutaj trójkąta symetrycznego, czy też naszego patternu Head and Shoulders. W każdym razie mamy teraz mega spadek do poziomu dwadzieścia sześć tysięcy trzysta dolarów, natomiast możemy niedługo zrobić retest. Retest naszej linii trendu wzrostowego, czy też jest to neckline naszego Head and Shoulders i uwaga, dopiero w tym momencie będziemy mieli dalsze spadki i uważam, że to by było idealny scenariusz, w którym mielibyśmy pełne potwierdzenie tego breakoutu. Natomiast Bitcoin jest na tyle nieprzewidywalny, że równie dobrze możemy już bezpośrednio z tego oto poziomu polecieć w dół na niższe price targety. A jeżeli rozmawiamy o price targetach, spójrzmy sobie szybko na tutaj poziomy, które będą istotne do oglądania. Jak widzimy, na ten moment mamy dwadzieścia sześć tysięcy dwieście. Kolejny poziom, na którym mamy mocne tutaj wsparcie, będzie na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy do dwudziestu pięciu tysięcy trzystu i uwaga, kolejny będzie na poziomie dwadzieścia cztery tysiące trzysta, który jest już bardzo bliski osiągnięcia naszego price targetu na poziomie dwudziestu czterech tysięcy dolarów. Także tak to tutaj wygląda. Mamy bardzo mocne przebicie, mamy wielokrotne zamknięcie świec czterogodzinowych. Spójrzmy sobie szybko jeszcze na świece jednodniowe. Nie wiem, czy będę miał ten wykres, natomiast na pewno mamy zamknięcie również tutaj świecy dniowej poniżej kilku istotnych poziomów. Na pewno jest ono zamknięcie poniżej naszego tutaj trójkąta symetrycznego i naszego Head and Shoulders, także tak to wygląda. Więc jest to kolejny znak potwierdzający dalsze spadki. Jeżeli sobie spojrzymy szybko na M A C D, tutaj na wszystko widzimy, że idzie zgodnie, mamy lower, y, lower high cały czas generowany oraz lower low, więc generujemy dalsze spadki. Więc tak naprawdę na ten moment potwierdzam się w tendencji spadkowej do Bitcoina, także mówię, dwa scenariusze na ten moment, bardzo ostrożnie, jeżeli nie jesteście jeszcze w pozycji, możemy spodziewać się na dniach naprawdę retestu do poziomu górnej linii trendu na poziomie dwadzieścia siedem przecinek pięć i dopiero wtedy dalsze spadki do naszych price targetów. Także tak to wygląda na ten moment. Natomiast chciałbym jeszcze pomówić o jednej rzeczy, ponieważ ostatnie materiały na YouTube cieszą się mega popularnością. Trzeci film z rzędu, tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko przekroczenia tysiąca subów, y, tysiąca wyświetleń. Natomiast co jest dla Was na pewno istotne, mamy sto trzydzieści cztery łapki w górę, także z tego tytułu zrobimy sobie w tym momencie, uwaga, Losowanie dziesięciu U S D T dla osoby, która wygrała w poprzednim materiale. Także przejdźmy szybko tutaj do naszego comment pickera. Wróćmy teraz do losowania osoby, która zwyciężyła U S D T. W poprzednim materiale mamy, sprawdźmy sobie ile komentarzy. Uwaga, mamy pięćdziesiąt cztery komentarze. Także losowanie, uwaga. Wataha Tajemnic, dobry film X D. Także Wataha, odezwij się do mnie na privie, wyślij mi swój adres portfela U S D T, najlepiej na sieci Tron, zostaniesz nagrodzony. A tymczasem pamiętajcie, aby polajkować, zostawić suba oraz komentarz, aby być na bieżąco z tymi aktualizacjami codziennie z mojej strony. I oczywiście zostawcie jakiś feedback, aby cieszyć się tymi aktualizacjami nawet w drodze, tak jak właśnie w tym momencie się znajduję. Jestem poza biurem, natomiast to bardzo ważna informacja, o której musiałem się z wami podzielić. Także dzięki Wam za oglądanie, widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji i pozdrawiam Wam, życzę Wam udanego weekendu i do jutra.